Salon dwadzieścia cztery, Forum Ekonomiczne w Karpaczu, a moim i Państwa gościem jest Paweł Zygmunt, wielokrotny reprezentant, wielokrotny medalista Igrzysk Świata i Europy w łyżwiarstwie szybkim. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pierwsze pytanie, czy był pan może na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu?
Nie, nie byłem na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu ze względu na to, że to są letnie igrzyska. Ja jestem reprezentantem sportów zimowych i raczej będziemy się skupiać na sportach zimowych.
Reprezentanci sportów zimowych chyba byli obecni w Paryżu, z tego co, co wiemy, natomiast no, pytam się o to dlatego, że po e, igrzyskach, po słabym występie polskich sportowców, opinia społeczna, jak i również Ministerstwo Spa- Sportu, no, e, doszukało się, można powiedzieć, pewnych sensacji w listach gości, w listach e, e, zameldowania w ekskluzywnych hotelach. Jak pan, e, który cały czas e, jest w środku tego środowiska sportowego, patrzy na ten problem? Czy te e, oskarżenia, powiedzmy sobie wprost, są słuszne, czy, czy powinny zostać e, zapomniane?
Ten temat generalnie dotyka polskie reprezentacje i polski sport nie tylko od Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, ale dotyka, jeżeli patrzymy historycznie, to mówimy tutaj o, od samego początku. Sam byłem świadkiem, będąc zawodnikiem, w jaki sposób odbywa się proces dobierania gości na Igrzyska Olimpijskie, w jaki sposób odbywa się cały proces szkoleniowy i, i to, co zgłaszali polscy zawodnicy, jest prawdą. Sam, sam kiedyś przed Igrzyskami Olimpijskimi w, w Nagano, moich drugie Igrzyska Olimpijskie, miałem identyczną sytuację, że przed igrzyskami zostałem sam, że nie miałem sprzętu, że, że poziom organizacyjny w tamtym czasie był tragiczny i tak jak mój przyjaciel Paweł Abratkiewicz, świetny olimpijczyk, obecnie trener wcześniej reprezentacji Rosji, teraz Kazachstanu, reprezentacji Polski, powiedział jedno znamienite słowo, że my byliśmy przygotowani do tego, żeby zdobywać medale olimpijskie, natomiast cały proces organizacyjny tworzył z nas zawodowych amatorów. I to jest właśnie problem polskiego sportu, że polski sport opiera się głównie jako rodzic trzech synów hokeistów, który jeden gra w reprezentacji Polski, gra w czeskiej Ekstralidze w H C Verva Litwinow. Wiem, jak wygląda proces ze strony rodzica. Główną rolę i główny ciężar odbywa się w ogóle przygotowania i szkolenia profesjonalnego i spoczywa na rodzicach, na finansowanie tych sportów, nawet drużynowych, bo musimy sobie jasno powiedzieć, że sporty zimowe, ja na nich się generalnie chciałbym skupić, są bardzo zaawansowane technologicznie pod każdym względem, obiektowym, sprzętu, w ogóle pro, Prowadzenia i procesu treningowego i on spoczywa na rodzicach. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jaki to jest ogromny koszt finansowy. W narciarstwie alpejskim koszt finansowy utrzymania zawodnika na poziomie czternastolatka, piętnastolatka to jest minimum sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. I tyle rodzice wywalają po prostu z budżetu swojego domowego. Hokeista również. Mój syn przez cały rok jeden, mając piętnaście lat, grał w, w, w niemieckiej ekstralidze młodzików, czyli w, w tak zwanych szulerach. I, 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 i mieszkał w Niemczech dziesięć miesięcy, to ja wiem, ile to po prostu kosztowało, wiem, jaki, jaki był poziom. Natomiast problem generalnie polskiego sportu jest wielowymiarowy. Jednym z najważniejszych elementów jest to, że zbyt mało dzieci dochodzi teraz do sportu i to jest, to jest generalnie problem europejski. To wynika przede wszystkim z wychowania, z braku kultury fizycznej w Polsce, z wszechogarniającą cyfryzacją i doprowadzaniem do sytuacji, gdzie dzieci są uzależnione od telefonów i od komputerów, od gier komputerowych. One y, endorfiny zdobywają podczas gier komputerowych, a nie podczas, a, a, a podczas sportu. To jest po prostu czysta chemia, naprawdę, uwierzcie mi, to nie jest wcale takie sobie, że, że, że ktoś to coś wymyślił. Tak to działa. Druga sprawa to jest proces, którym my tracimy najwięcej zawodników. To jest, to jest przejście w, z wieku piętnastu lat do osiemnastu i później jeszcze od osiemnastu tam do dwudziestu dwóch, gdzie mamy tą dziurę, gdzie, po, gdzie nie ma systemu zarządzania talentami. To jest najważniejszy element w sporcie, czyli przesunięcie tej granicy zawodnika, młodego, młodego zawodnika, pokazanie rodzicom przede wszystkim i temu dziecku ścieżki kariery, jak jego ścieżka będzie wyglądać, że on kończy podstawówkę, idzie już, zaczyna pierwszy etap zarządzania talentami, czyli idzie do szkoły mistrza sportowego albo do specjalnej grupy, do kadry, która będzie zrzeszać już najlepszych. Dlaczego tenisiści nie chcą grać ze sobą, żeby, żeby, żeby grać z gorszym? Zawsze chcesz grać z lepszym. Więc w całym procesie szkoleniowym polega to na tym, że musisz być w grupie z lepszymi. Tak, rywalizować. Druga sprawa to jest ten okres od osiemnastego roku życia, kiedy kończymy liceum, do dwudziestego drugiego roku życia, gdzie już stuprocentowo będziemy wiedzieli, czy będziemy mieć zawodnika na poziomie kadry olimpijskiej, który będzie uczestniczył na bardzo wysokim poziomie w rywalizacji w Igrzyskach Olimpijskich przede wszystkim oraz w Mistrzostwach Świata i Europy. I tutaj jest kolejny etap, zrobiliśmy malutki krok do przodu, czyli doprowadziliśmy, że powstały wojskowe, woj, że, że w Wojsku Polskim powstały grupy szkoleniowe, te sportowe grupy szkoleniowe wojskowe i one co dają? Dają przede wszystkim zabezpieczenie zawodnikom, bo musimy sobie jasno powiedzieć, że zawodnicy w Polsce nie są w ogóle nawet ubezpieczeni w zusie, nie, nie odprowadza się składek. Ja do trzydziestego piątego roku życia trenowałem i zakładam się, że nie miałem ani jednej, ani jednego miesiąca składkowego. Działa to tylko i wyłącznie na, na systemie stypendialnym i z roku na rok musisz być Ósemce mistrzostw świata, żeby dostać stypendium. To jest tragedia. Ósemka, ludzie, to jest po prostu, to jest top of the top. To jest po prostu, my, my nie mamy systemu, więc my musimy rozszerzyć ten system. A jedyną szansą na to, to jest rozszerzenie tego procesu właśnie o inne grupy, tak jak jest to zrobione w Niemczech, w Austrii, w Szwajcarii, we Włoszech, gdzie mamy grupy zawodowe, czyli Straż Graniczną, Wojsko Polskie, Policję, Straż Leśną, Park Narodowy, Straż Pożarną, cokolwiek, tworzy się te same zespoły sportowe, tam angażuje się już zawodników po, po, tych, po, tych, po tej naturalnej selekcji, która następuje w wieku tam powiedzmy tym osiemnaście plus. Plus do tego oczywiście mamy również sporty akademickie, które, które działają na uniwersytetach. I to powoduje to, że mamy zabezpieczenie finansowe, jesteśmy pełnoprawnymi pracownikami. Po zakończeniu sezonu mamy przeszkolenie y, zawodowe, czyli pracujemy. Ja byłem w grupie zawodowej, y, y, w grupie zawodowej Unit cztery. Mój przyjaciel y, z Niemiec, z którym trenowałem, Christian Breuer, w Eke w Bawarii miał szkołę Bundesgrenzschutz, czyli Straży Granicznej, i dokładnie widziałem, jak to się dzieje. Po zakończeniu sezonu, albo nawet w, w przerwach między obozami, on jechał do Eke, do szkoły, tam miał jeden trening, ale był wysyłany na granicę, uczył się zawodu. Kończy karierę, jest pełnoprawnym pracownikiem. Nie ma lepszego pracownika niż sportowiec. Nie ma. Jeszcze raz powtarzam. Dlaczego? Dlatego, że sportowcy mają poukładany reżim swojego dnia. Mają plan miesięczny, plan tygodniowy, miesięczny, półroczny, roczny. My wiemy dokładnie, co będziemy robić w grudniu. My wiemy dokładnie, co będziemy robić w styczniu. Tak działa proces, czyli doprowadzenie i usystematyzowanie procesu jest jednym z najważniejszych elementów. I tu jest teraz wracam, dlaczego mamy kryzys w sporcie. Bo my w sporcie nie mamy żadnych procesów. Nie ma w ogóle żadnych procedur. Jest tylko i wyłącznie sobie państwo generalnie, które opiera się na strukturach y, związkowych, które składają się z samodzielnych, y, samodzielnych stowarzyszeń i tam już odgrywa, tam jest, tam, tam jest normalna polityka, czyli generalnie politycy sportowi, działacze organizują, organizują procesy, ale często się zdarza, że w tych zarządach nie są ludzie niekompetentni i taka jest prawda, więc należy stworzyć procedury, żeby w zarządach były komórki, generalnie nawet w związkach organizacyjne, które mają wyspecjalizowane procedury do danej dyscypliny i tymi procedurami należy się jakby posługiwać. Ja nie mówię tutaj o procedurach trenerskich, o procedurach związanych z tym, że, że, że mamy zaplanowane mikrocykle, mezocykle i, i, i makrocykle. Tylko chodzi mi o to, że my musimy dużo bardziej patrzeć na proces. Ja patrzę to z, z perspektywy mojej już, mojego doświadczenia biznesowego. Jestem dyrektorem w bardzo dużym koncernie energetycznym, w, w koncernie A B B.
Więc mogę powiedzieć jedną rzecz. Wszędzie, i nauczyłem się tego, tego od, od szesnastu lat, jak zakończyłem karierę sportową, że procedura jest najważniejszym elementem osiągania sukcesu. Jak to moja żona mówi, że e, najważniejsze jest dbanie o szczegóły, żeby dojść do ideału. I właśnie procedura jest jednym z elementów, jest takim, te, taką, taką mapą drogową, którą musimy się posługiwać. I to, co powiedziałem, czyli sprawa związana z zarządzaniem talentami, druga sprawa to jest sprawa związana już z, prze, z przechodzeniem zawodników już wyselekcjonowanych do właśnie instytucji wojska, policji, e, Straży Granicznej i innych, gdzie będą, będą traktowani jak pracownicy, będą mieć zabezpieczenia, ale będą również pracownikami. Ale trzecia rzecz to są właśnie procedury, to jest właśnie ustalenie procedur, bo to jest moim zdaniem najważniejszym elementem. My naprawdę w Polsce, uwierzcie, mamy naprawdę pieniądze na sport. To nie jest tak, że my jesteśmy jakąś, jakąś yy, powiedzmy yy, społecznością, która cierpi na, cierpi na sport. My naprawdę teraz świat się tak otworzył, że mamy dostęp do najnowszych technologii, że mamy dostęp do, do, do różnych no, nowoczesnych yy, systemów związanych z, z przygotowaniem, ze szkoleniem, do, do bazy, którą mamy bardzo dobrą. Natomiast Natomiast bardzo ważne jest to, żeby, żeby jak najdłużej utrzymywać z-, zawodników w procesie i nie, nie pozwalać im na odchodzenie, bo my za dużo zawodników dobrych tracimy i my wydajemy setki tysięcy złotych na przygotowanie tego zawodnika do tam do osiemnastego, dwudziestego roku życia, a później nam odchodzi, bo on idzie na studia, bo nie chce iść w sport, bo, bo ja nie mam z tego żadnych pieniędzy, ja mam potrzeby, a te potrzeby muszę realizować, więc nie, a w sporcie się nie da, bo będą realizować tylko i wyłącznie naj, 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 najbardziej najlepsi, tak?
Panie Pawle, wspomina pan o procedurach, o systemie. O tym słyszymy i rozmawiamy od wielu, wielu lat. Kto jest taką szansą na zmianę? Co trzeba zreformować?
Trzeba zreformować przede wszystkim e, związki sportowe, to jest raz.
Czyli to dobrze, że minister Nitras no, idzie trochę na utarczkę, żeby nie powiedzieć wojnę ze związkami, z baronami?
Bardzo dobrze, oczywiście, że bardzo dobrze, dlatego że, że ta sprawa i ta sytuacja pojawia się od roku, o, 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 cały czas, co igrzyska, co, co Mistrzostwa Świata. Jeżeli po, posłuchalibyście zawodowych sportowców, tych, którzy zakończyli, tych, którzy, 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 którzy trenują, to by wam powiedzieli o, o, o tego typu przypadkach. To niestety trzeba wykluczyć. Ja, ja rozumiem, że są czasem wyjątkowe sytuacje, ale, ale yy, gdybym tego nie doświadczył, to bym naprawdę nie mówił z taką determinacją i z taką pewnością o tych, o tych sprawach. Sam padłem ofiarą tego typu, tego typu działań. Oczywiście nie będę płakał, bo już zakończyłem karierę swoją, ale, ale yy, patrząc na to, jak nasze yy, przede wszystkim yy, Dziewczyny z kolarstwa torowego, co przeżywały, kiedy dostały, wiem co to znaczy kombinezon. Trenowałem dyscyplinę wymierną o bardzo dużym zaawansowaniu technologicznym. Ja wiem, jakie, co, co, co niesie ze sobą kombinezon, jakie, jakie ma, jakie ma zadanie, więc jak ona jeden dzień przed startem go założyła i tu ją cisnęło tutaj, no to wyobraźcie sobie, no to jest nieprawdopodobny dyskomfort. Nie mówię o rowerach, nie mówię o innych, innych, innych elementach, ale to jest, to jest, to jest bardzo duży problem. Natomiast również dużym problemem jest to, że to jest moje zdanie, że zbyt mało spółki, nie Skarbu Państwa, ale spółki prywatne angażują się w sport. Ze sportu wykluczam całkowicie piłkę nożną, bo to jest oczywiście jest to sport, ale, ale on się rządzi, ona się rządzi swoimi, swoimi prawami, z którymi ja się nie zgadzam osobiście, bo uważam, że piłka nożna niestety w Polsce wyniszcza inne sporty, wyniszcza nie w sposób bezpośredni, ale tam, gdzie piłka nożna jest, tam żaden inny sport nie przeżyje. Po prostu wysysa, wy, wysysa w promieniu trzydziestu do czterdziestu kilometrów wszystkie praktycznie środki, na, które mogły być lokowane w innych dyscyplinach, bo, bo, bo wysysa. I druga sprawa. Bezwzględnie w piłce nożnej y, doprowadziłbym do sytuacji, w której y, mamy limity płac. Nie może być tak, że byle kopacz z trzeciej ligi zarabia pieniądze na poziomie dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych. W drugiej lidze to samo. To są, to są zawodnicy na poziomie tysiąc pięćset, tysiąc w Polsce. No nie mówimy nawet o żadnych rankingach europejskich, światowych. Ludzie, jeżeli sportowiec, który zajmuje ósme miejsce, ósme miejsce na Mistrzostwach Świata, tak, to od ósmego miejsca jest stypendium, dostaje pięć tysięcy złotych, pięć i pół brutto, no to, no to o czym my w ogóle mówimy, tak? To w jaki sposób my chcemy po prostu sportować? Dlatego Ekstraliga powinna być uwolniona. Powinien mieć oczywiście, tak jak jest w Stanach Zjednoczonych w ligach zawodowych, limit płac i mamy budżet na limit płac i, i widełki, że maksymalnie, nie wiem, na sto milionów, dwieście milionów, nie wiem ile, ale to trzeba ustalić. Natomiast pierwsza liga to zawodnik nie powinien dostawać więcej niż piętnaście tysięcy złotych maksymalnie, a w drugiej lidze to jest ostatnia liga, w której powinny być płacone pieniądze, powinien zarabiać powyżej średniej krajowej, tam nie wiem, z osiem siedem tysięcy złotych, a trzecia liga to już za wafelka i za Coca-Colę i, i dieta, i za przeproszeniem, dieta na obiad i, i koszt transportu, bilet autobusowy. Taka prawda jest, no nie, to ja tutaj mówię bardzo szczerze i, i, i nie będę owijał w bawełnę.
Jesteśmy przed, w przeddzień, kilka no, miesięcy dzieli nas od sezonu zimowego. Pan jako reprezentant sportów właśnie zimowych, proszę mi powiedzieć, gdzie teraz trenują polscy sportowcy dyscyplin zimowych? Czy można w Polsce trenować, czy raczej wyjeżdżają i trenują no gdzieś, gdzie się da, Stany Zjednoczone, Alpy?
Już powiem, w Polsce są warunki do uprawiania niektórych sportów zimowych. Bardzo dobre warunki są w łyżwiarstwie szybkim, bo teraz mamy halę w Tomaszowie Mazowieckim, teraz będzie hala w Zakopanem, będzie budowana również hala w Warszawie.
Hokej na lodzie, mamy obiekty, oczywiście trzeba je jeszcze rozwijać. To jest dyscyplina bliska mi sercu. Narciarstwo alpejskie również mamy parę miejsc, w których można trenować, ale konkurencję na poziomie tylko slalomu i giganta, nic więcej. Później mamy skoki narciarskie również, ale specyfika sportu zimowych polega na tym, że, że trzeba się przemieszczać po, po, po różnych obiektach i nie, nie można trenować na jednym obiekcie, tego się po prostu nie da. To wynika ze specyfiki, to w sportach wytrzymałościowych również trening wysokogórski. No jest wiele elementów, który, które jest, które jest bardzo ważne i trzeba je po prostu poskładać.
Panie Pawle, bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Paweł Zygmunt. Dziękuję.